Cholipcia. Się chyba tutaj była ta miara gdzieś od tego mojego ostatniego pomiaru, bo muszę tutaj poprawić, kurde, jedną rzecz, bo się... No, dlatego ja wam powiem, no zobaczcie, aksis już odpięty, agregat na sen zimowy tak samo. Tutaj trzeba trochę, no widzicie, spawy nie były takie cudowne, a wał jakoś tam wytrzymał. Co muszę zrobić, to muszę zmienić położenie jeszcze tych U C F-ów, tych zespołów łożyskowych na dół, albo po prostu tutaj do przodu, bo jest tak lepsze smarowanie, a tutaj jak kamień wpadnie, to mi urywa tą kalamitkę. I w sumie tak samo muszę to zrobić jeszcze tam na wale, no ale to tam o tym po tym, nie? No tutaj się <laughs> kamień gdzieś na polu wpakował. Muszę wam poprawić, o, aksisik już jest umyty, no i trzeba mu zaprawki porobić, ale nie wiem, kurde, jest tyle jakichś tam obowiązków różnych i, i tematów teraz do robienia. Znaczy w sumie powiem wam szczerze, nie ma wcale aż tak dużo w tej chwili roboty i tych tematów, tylko to jest taki okres jakiś, jakiejś porąbanej, kurde, yy, można powiedzieć jesieni i plus te, kurde, jakieś tam wymysły tych naszych rządów, że nie mam motywacji, nie chce mi się, kurde, pracować. Tutaj wujka ciągniczek. Może kiedyś też coś nagramy. Bo w ogóle to jest pierwszy, znaczy on oczywiście tak w oryginale nie wyglądał jak był, ale to jest pierwszy ciągnik, jaki był na tym naszym, naszym gospodarstwie, co dziadek kupił. Jutro będę znał wynik spalania, w sumie już drugi raz robiłem. Pierwszy wyszedł spoko, ale się pobklejało zazielenienie. Eee, przerabiam, też jest ten mandam na sześćset dziesiątkach. Jutro będę znał, będę znał, e, będę znał wynik. Muszę was przeprosić, bo zrobiłem, kurde, błąd. Ja gadałem, kurde, o sześćset, o czterysta sześćdziesiątkach i pierdzielę, jak ja mam pięćset dwudziestki, te opony, nie? A ja wam coś tam mówię, no to tam pięćset sześćdziesiąt, przecież to jest logiczne, że musi mieć pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć centymetrów. Kurde mać, a też ja mam pięćset dwadzieścia, więc zobaczmy jeszcze raz, no bo to... No tak, no. No i to będzie okolice, no teraz, bo ja tam źle tak przytknąłem i wiecie, to tak, o, teraz czekaj, mniej więcej, bo to w jednego. Widzicie? To nawet, o, czekaj. No, no więc prostuję, bardzo was przepraszam, bo jesteście tutaj moimi widzami i w ogóle, no więc to jest w okolicach pięćdziesiąt jeden. A, łapy się, kurde. Za mało, za mało, za mało. Nie za mało, tylko trzeba by było wziąć to wtedy, o. No w okolicach pięćdziesięciu dwóch centymetrów, tak? I, i no pięćset dwadzieścia, czyli to jest, to jest pięćdziesiąt dwa centymetry. A ja wiecie, jak, dlatego ja lubię obrabiać filmiki, tak? Jeżeli obrobię filmik, to wtedy mam pewność tego, że nie robię jakiejś tam Jeżeli jest jakaś gafa czy coś, to po prostu ją wycinam. No bo ja jestem taki, takim człowiekiem, że bardzo dużo szybko w ogóle mówię, tu tego, no i wiecie, jak rozmawia się człowiek z człowiekiem, rozmawia, no to ten jeden mówi, ej, ej, halo, halo, no ale tutaj to powinno być inaczej. A dobra, sorry, no kurde, faktycznie, a już jestem myślami gdzieś tam, no ja już mam kolejny plan, że za chwilę idę robić coś innego, a jednak jeszcze idę gdzieś wam coś nagrać. No jestem po prostu takim typem człowieka, no i, no i tak to wygląda. Pytali, jedno pytanie było jeszcze odnośnie tego łącznika hydraulicznego. Jest o tym filmik nagrany, jak go kupiłem, jak go montowałem, i tak dalej, i tak dalej. I teraz, yy, a on jest napięty tutaj. W każdym razie to jest łącznik na kategorię trzecią i on jest, yy, jeżeli dobrze pamiętam, do dwustu koni. Kupiłem go rozwojowo, no bo mam nadzieję, że kiedyś zmienię jakiś tam troszeczkę, yy, jeżeli, no mam taką nadzieję, no że kiedyś się zmieni jakiś tam ciągniczek, ale na razie Zetorek jest spoko. Ogarnia, ogarnia na tych paru, no paru na paru dziesięciu, no dobra, już nie przesadzajmy, no paru dziesięciu hektarach ogarnia i nie widzę pro, po prostu potrzeby, żeby tam w tej chwili jakieś tam inwestycje bezsensowne, wiecie, robić. Także tam jest zwykły sworzeń i yy, zaraz pójdę to jeszcze dograć, do, chyba gru, w Gruberze mam. Ja po prostu dokupiłem u nas w Lubawie, w firmie Agroland. Naprawdę, z czystym sumieniem mogę, nie byłem, w, nie byłem nawet świadomy tego, że są takie tulejki, czyli z kategorii trzeciej, kurde, to chyba było trzydzieści dwa, bo na trzydzieści sześć są sworznie normalnie na kategorię trzecią, a łącznik, łączniki mają troszeczkę inne wymiary. Czyli nie wiem, tu chyba, no napiszecie, wy mi napiszecie w komentarzach, bo wy wiecie lepiej. Także nie wiem, czy tu będzie widać. Po prostu jest, czekajcie, będzie, da się nagrać. Tam jest tulejka wpakowana w te, w te jabłko i wtedy jest na, na najniższą kategorię. Idziemy zaraz w Gruberze, to powinno być widać. No a tutaj mandamik fajnie, trzymetrowy i wtedy teraz, teraz ja robię z talerzówką to, co ja chcę, a nie, że talerzówka robi z moim ciągnikiem, co chce, co nie? O, tutaj kamienie pozbierane. Tutaj opryski jakieś tam jeszcze są, teraz trzeba będzie pomyć opryskiwacz. Mam też filmik jeden taki zrobiony, kiedyś wam dodam. Trawy nie mogę pokosić, bo mi się wszystko, wszystko mi się w ogóle... A już nie chcę psioczyć i ten, ale ten rok dwa tysiące dwudziesty to jeden z gorszych, kurde. W sensie nie mogę powiedzieć, bo finansowo ogólnie wyszło naprawdę całkiem spoko. Jeżeli chodzi o, o, o finansowo, no bo, no bo ja mam tylko pola, nie? Ale jeżeli chodzi o gospodarstwo całe, całokształt, no to już tak cudownie to nie wygląda. A pola, no to... A, i tutaj chyba dałem ten, dałem ciała, co? Czy nie? A nie, dobrze, faktycznie, tu jest na tą niską. O, czekajcie. A ona spadnie, no ale to niech spada. No, a nie, nie spadnie. No, także o, patrzcie, czekajcie.
A kurde. Weź. Nie chcesz współpracować z, z, z tym, z właścicielem dzisiaj, coś widzę. O, o, no i tak jak stary powiedział, to tak było. No, także widzicie, to jest kula typowo na kategorię trzecią, a że ja tutaj e, miałem tą tulejkę akurat, to kupiłem chyba trzy te tulejki i, i teraz te kule mam ładnie przerobione i mam kulę kategorii trzeciej, a zapinam ją jakby no na, na kategorię, to jest druga chyba, albo dwa na dwa, nie? Bo one tam są jakoś mieszane. Także nie trzeba, ja już też jak kupiłem ten łącznik, bo kupiłem ten łącznik, nie, no muszę to zapiąć, czekajcie sekundę. No to tak musi porządek być. U wuja. O, no teraz jest ok, zaraz zapiąć tutaj zawleczkę, bo potem szybko, szybko w trakcie pracy gdzieś, kurde, tego się wypnie, się nie zobaczę, no to po nocach takie nagrywanie. No ale mówiłem, nie, no muszę sprostować. No także też już jak kupiłem ten łącznik, patrzę, no tutaj się nie zgadza wymiar, bo wiadomo, na te sworznie, na te sworznie małe. Już miałem jechać po prostu, wiecie, do tokarza, tak? Już z panem tutaj, tokarzem z naszych okolic byłem ten i mówię, kurde, pojechałem do Krzysztofa właśnie do, do firmy tutaj do Lubawy. Wszystko, kurde, na miejscu. To nie jest żadna reklama, absolutnie. Ja nie mam, nie mam płaconych żadnych pieniążków za reklamy, za takie rzeczy. Tylko jeżeli, jeżeli jest jakiś temat po prostu warty polecenia, no to nie ma sensu, wiecie, gdzieś tam jeździć, toczyć i, i jestem bardzo zadowolony z tego łącznika, bo o co chodzi? Po założeniu tych ramion sto dziesiątek Axis jest bardzo daleko odsunięty. To jest generalnie jestem trochę zadowolony i trochę niezadowolony z tych ramion, no bo wiecie, że jest ten kąt nie taki trochę na tych ramionach z Agricoli i w ogóle, ale na przykład pług. Pług mi często na maksymalnie podniesionych ramionach właził i giął mi błotniki, bo były te ramiona za krótkie. E, całe te maszyny były dosyć blisko tutaj i ciężko było wejść na przykład, żeby, żeby wiecie, e, sworznie tutaj włożyć, tak? A teraz dzięki temu, że są odsunięte, to jest z tym spoko, ale zwykły łącznik był po prostu na krawędzi, tam trzymały, nie wiem, no nie wiem ile trzymało, ale mało trzymało. I ja bardzo nie lubię na takich, wiecie, niepewnych, ja muszę mieć spokój psychiczny w trakcie pracy, tak? Także jeżeli nawet tutaj rozsunę ten siłownik maksymalnie, chociaż nie mam takiej potrzeby, dlatego tak długo szukałem takich wymiarów i dlatego kupiłem kategorię trzecią, chociaż jest za duża do tego ciągnika w tej chwili i był droższy, bo kategoria druga by była tańsza, a ten kosztował w okolicach tam, nie wiem, tysiąc trzysta chyba, pięćdziesiąt złotych, coś takiego. Jest filmik, kiedyś go dodam, ale mówię, no, no wiecie, no, no nie ma na to czasu. I dlatego kupiłem, dlatego kupiłem z tą kategorią yy, trzecią do dwustu koni. Mogę go sobie tutaj tak samo talerzóweczkę wypłycić, coś tego, także mam taką namiastkę tego, co miałem w tamtym Galuka i jest spoko. No i właśnie był problem z tym, przyłączem, wiecie, no tam na ten sworzeń i tak samo tutaj. No tutaj akurat mógł być na, ten, na tą kategorię trzecią. Kupiliśmy tulejeczki, wszystko fajnie sobie tutaj pracuje. Czy będzie widać tą tulejkę? No nie będzie, bo tam akurat młotkiem nabija. No jest tulejeczka i fajnie. Dobra, także pięćset dwadzieścia ma pięćdziesiąt dwa centymetry. Bardzo Was przepraszam. Trzymajcie się, haja.